Krótka przerwa była nam potrzebna, by dokopać się do tych zapomnianych gier, tych kolejnych 12 nieszczęśliwców kochanych przez tak niewielu. Wszak czym byłby ten growy biznes bez pięknych przegranych? Wiecie przecież, mówię o tych, co to na randkę poszli, ładni, pachnący, z kwiatkiem w ręku i o, i e, poszedłem zamiast poszłem, włączać zamiast włanczać, a tej się pociąg spóźnił. Znacie to? Ja na szczęście nie. Drugi sezon Zaginionej Gratlantydy uważam za otwarty. W swoim życiu grałem w wiele świetnych produkcji, ale i w masę słabych, przeciętnych i dziadowskich. Ten tytuł, który dzisiaj będzie omawiany, tylko w Polsce dostawał dobre oceny. A generalnie to raczej bardzo średnie. Zatem rodzi się pytanie, do jakiej kategorii ja ją zaliczam? Otóż uważam, że Infernal to twór fantastyczny, do którego powraca się zawsze z wielką chęcią. Zaraz zdradzę wam dlaczego, więc przyjrzyjmy się produkcji Metropolis Software i rozpocznijmy nareszcie drugi sezon Zaginionej Gratlantydy.
Wchodzę.
W grze wcielimy się w postać Ryana Lennoxa, niegdyś czołowego agenta firmy Etherlight, należącej do nieba. Niestety, Ryan zamiast udawać świętego, nieść pokój, zbawienie i darmowe bilety na koncerty Arki Noego, siał zniszczenie, zatem został zwolniony. Etherlight chce w końcu dopaść Abyss, konkurencyjną firmę. Tylko że z piekła. Likwidując kolejnych piekielnych agentów, faceci z aureolami wkurzają szefa Abyss, a ten rekrutuje nas. Lennox dostaje swoje moce, ale w silniejszej postaci. Nadprzyrodzone moce, amunicja w torebkach, wiecie, o czym mówię.
Poczuj prawdziwą moc.
Infernal to TPP. Bardzo dynamiczny TPP. Można czasem się tu skradać, ale po co, kiedy jesteśmy piekielnie mocni? Przede wszystkim Ryan potrafi takie sztuczki jak wchłanianie zdrowia i amunicji z martwych przeciwników. Zna takie bariery jak teleportacja czy telekineza. Już nie mówiąc o tym, że dobrze strzela na ślepo czy znika, gdy robi przewrotkę. Ale zostańmy na tej teleportacji. To całkiem fajny feature. Dzięki temu dostajemy się na przykład do lokacji, w której znajduje się jakiś przełącznik, by otworzyć nam drzwi. No bo Ryan jeszcze takim mistrzem nie jest w tej dziedzinie i niestety, ale teleportacja trwa na krótko. Telekineza z kolei pomaga nam zrobić sobie schody z różnych skrzynek, no i tak dalej. Broni jest tu trochę, począwszy od słabych, ale czasem jednak przydatnych shurikenów, po pistolety, kałacha, miotacz ognia, czy nawet specjalną spawarkę. Taka tam wiązka energii cieplnej jeszcze nikomu nie zaszkodziła, co nie?
No dobra, tym frajerom, co chcieli naszego agencika ubić, to może i tak. W ogóle postać Ryana strasznie mi się podoba.
Ryan Lennox do usług.
Taki piekielny James Bond, tylko lepszy, rzecz jasna. Teoretycznie w grze znajduje się 5 rozdziałów plus prolog. To mało, ale starcza na te 10 godzin, podczas których na pewno się nie wynudzimy.
To nie będzie wyglądało dobrze w moim CV.
Metropolis dosyć rozsądnie zaprojektowało lokację, gracz cały czas uczy się nowych zabawek, bo na przykład takiej telekinezy to chyba dopiero pod koniec drugiego rozdziału, prawie w połowie gry. Są też bossowie, a jakżeby inaczej. Trzeba czasem pogłówkować, by ich rozwalić, ale generalnie nie powinno to sprawić większego problemu. Po przejściu Infernala niewątpliwie pożądałem większej ilości misji. Tej fajnej blondynki też. Grafika nawet teraz daje radę, a wtedy to była jedna z większych zalet. Soundtrack oczywiście też mi się podobał, nie inaczej było z dubbingiem, który w moim odczuciu był jednym z lepszych, jakie powstały. Niby po tych 5 rozdziałach nie ma co robić, ale ja Infernal przeszedłem z jakieś 3 razy i za każdym razem było to fantastyczne przeżycie. Dzisiaj nie ma i nie będzie Infernala 2. Metropolis Software po premierze Infernala pracowało nad Day, ciekawie zapowiadającym się shooterem, ale koniec końców studio się rozwiązało. Wydawca gry chciał jeszcze zarobić i Infernal pojawił się paręnaście miesięcy później na Xboxa 360, ale konwersja była bardzo, ale to bardzo fatalna. Infernal na zawsze pozostanie w mojej pamięci. Świetna akcja, nawet niezłe AI, masa radości z kierowania Ryanem Lennoxem i jego mocami. Tyle i aż tyle. Moje top 10, jedna z najlepszych polskich produkcji po Painkillerze i Wiedźminach. Warto, warto, jeszcze raz warto. Wracamy do cotygodniowych odcinków, a więc za tydzień przyjrzymy się grze.